Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Odmień z Wesołkiem swój ogród. Szeroki wybór kruszyw dekoracyjnych i artykułów ogrodniczych.
Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Środa, 9 czerwca, Agnieszka Gierz. Dzień dobry, zapraszam na wiadomości z Kalisza. Oto tematy dnia. W poszukiwaniu kierowcy idealnego.
Kierowcy w średnim wieku radzą sobie zdecydowanie najlepiej.
Statystyki też nie kłamią. Między 18 a 24, 5 rokiem życia jest najwięcej osób, które są sprawcami wypadków.
Sprawca śmiertelnego wypadku na ulicy Piłsudskiego wrócił do aresztu.
Jego dalsze stosowanie pozwoli na niezakłócone zakończenie postępowania i przeprowadzenie czynności z udziałem podejrzanego.
Akwapark uruchomił baseny zewnętrzne. Bilety kupimy w automacie. Idealny kierowca nie istnieje. Młodym brakuje doświadczenia, starszym brakuje refleksu. Dlatego każdy kierowca powinien sprawdzić się na torze jazdy ekstremalnej, przekonać się, jak to jest na przykład wpaść w poślizg, ale zrobić to w kontrolowany i bezpieczny sposób, mówią nam instruktorzy Ośrodka Doskonalenia Techniki Jazdy, którzy w ramach Tygodnia Bezpiecznej Jazdy organizowany przez Fundację Reakcja, Wort Kalisz i Salon Toyota Mikołajczak za darmo trenują kaliskich kierowców.
Karol i Tomasz, ci dwaj instruktorzy szkolą kierowców na płycie poślizgowej na co dzień, ale też w ramach naszego tygodnia bezpiecznej jazdy. Dziś, w trzeci dzień akcji, mają już pewne wnioski i spostrzeżenia.
Kierowcy w średnim wieku radzą sobie zdecydowanie najlepiej. Młodzi kierowcy jeszcze pewnych nawyków Nie nabrali, jeszcze nie mają takiego wyczucia pojazdu i drogi. Natomiast już z kolei z pewnym wiekiem takim późniejszym, powiedzmy 60 kilka lat, umiejętności są, natomiast nie ma już tego refleksu. Jeśli mamy tam szarpak tak zwany, tak, urządzenie stabilizujące tor jazdy, oni mają świetne wyczucie pojazdu, wiedzą, w którą stronę zrobić kontrę, natomiast nie mają już tej prędkości, żeby z tego poślizgu wyjść.
Starszym kierowcom brakuje refleksu, ale jeśli są tego świadomi, to są po prostu ostrożniejsi. Młodym niestety często takiej pokory brakuje.
Statystyki też nie kłamią. Między 18 a 24, 5 rokiem życia jest najwięcej osób, które są sprawcami wypadków, tak, drogowych, więc myślę, że jeżeli by tutaj taką godzinę odbyli, to nie jest na zaliczenie, że tak powiem, ktoś nie umie, to nie zdaje. Po prostu chodzi o świadomość, tak, żeby wiedzieć, jak się zachować na drodze, jakie czyhają niebezpieczeństwa, jeżeli będzie poślizg, jeżeli będzie ślisko i co wtedy zrobić, tak.
Cieszy fakt, że spośród ponad setki kierowców, którzy zgłosili się do tej akcji, większość to ludzie młodzi, tak jak Adam Figiel.
Czemu pan się zdecydował, żeby wziąć udział w tym kursie?
No, uznałem, że to będzie też po części fajna zabawa, ale może też nowe doświadczenie, nowa wiedza. No wiadomo, codziennie się w życiu nie spotyka takich sytuacji w mieście, najczęściej jak się jeździ w większości czasu, żeby nabyć tych podstawowych nawyków.
Tuż przed Adamem do szkoleniowej Toyoty Yaris wsiada Wojtek. On doskonale wie, jakie zagrożenia czyhają na drodze.
Kiedyś też miałem zdarzenie drogowe, jakieś 15 lat temu, zimą. Nie zachowałem właśnie ostrożności, nawierzchnia była delikatnie śliska, no i wpadłem w poślizg i wylądowałem na boku, w rowie. Nic się takiego poważnego nie stało, nikomu też krzywdy nie zrobiłem, no ale między innymi dlatego też postanowiłem trochę się podszkolić, bo czytałem o tym wcześniej, słyszałem o tym, no ale nigdy nie było takiej możliwości.
Możliwość taka powstała dzięki współpracy Fundacji Reakcja, Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Kaliszu i salonu Toyota Mikołajczak.
Nie ma to jak wyćwiczone niektóre nawyki kierowcy, bo kiedy nas są wypadki, kiedy nas coś zaskoczy. I wtedy wyuczony nawyk kierowcy jest nam niezbędny do tego, żeby uchronić się przed jakąś kolizją, nie daj Boże wypadkiem.
A tor do ćwiczeń Ośrodka Doskonalenia Techniki Jazdy ma pomóc w wyrobieniu tych nawyków albo chociaż uświadomieniu, że takich się jeszcze nie posiada.
Są zaskoczeni właśnie sytuacją, jaka ich tutaj zastanie przy poślizgu, jak są bardzo nieprzygotowani do takiej sytuacji, że wydaje się właśnie, jadąc sobie samochodem z prędkością, no przecież my tutaj mamy niskie prędkości, nie doświadczają tego na szczęście na co dzień. Tutaj są w stanie sprawdzić, jak to ich bardzo zaskoczy, jak są nieprzygotowani do takich sytuacji, jeżdżąc sobie właśnie, no mówię, z tą jedną ręką, tak?
Czujemy się bezpiecznie jadąc w mieście, no nawet te 40-50 km na godzinę, nie zdajemy sobie sprawy, jak samochód się jednak zachowuje dla nas niespodziewanie.
Jednorazowy kurs nawet z najlepszym instruktorem nie zrobi z nas jeszcze mistrza kierownicy, ale uświadomi nam, że właśnie takim mistrzem nie jesteśmy. I tam, gdzie brakuje umiejętności, niech będzie chociaż zwiększona ostrożność i uwaga.
No i zobacz teraz. No. Przy 50 nie było problemu.
Akcja trwa do piątku.
Kaliszanin podejrzewany o spowodowanie wypadku, w którym zginął 14-letni chłopiec, a trzy inne zostały ciężko ranne, wrócił do aresztu. Mężczyzna, przeciwko któremu toczy się postępowanie, ostatnie pół roku spędził w zamknięciu. W ubiegłym tygodniu Sąd Rejonowy w Kaliszu zdecydował, że 42-latek może opuścić areszt, jeśli wpłaci 60 tysięcy złotych kaucji.
Prokuratura rejonowa w Kaliszu złożyła wniosek o przedłużenie aresztu o kolejny kwartał. Sąd rejonowy w Kaliszu zgodził się, ale warunkowo, na trzecie przedłużenie pobytu podejrzanego o prowadzenie pojazdu pod wpływem środków odurzających kaliszanina i spowodowanie przez niego wypadku, w którym ucierpiały 4 osoby, a jedna zmarła. Mężczyzna otrzymał możliwość opuszczenia aresztu po wpłaceniu 60 tysięcy złotych kaucji. Kaliszanin z tej opcji skorzystał i opuścił areszt. Prokuratura rejonowa złożyła zażalenie na decyzję sądu pierwszej instancji. Sąd Okręgowy na posiedzeniu 7 czerwca 2021 roku uwzględnił w całości wniosek śledczych.
W ustnym uzasadnieniu zapadłego rozstrzygnięcia sąd zgodził się z twierdzeniami prokuratora wskazującymi, iż grożąca podejrzanemu surowa kara, która może być orzeczona w tym postępowaniu, stanowi przesłankę do dalszego stosowania środka w postaci tymczasowego aresztowania, a jednocześnie jego dalsze stosowanie pozwoli na niezakłócone zakończenie postępowania i przeprowadzenie czynności z udziałem podejrzanego.
Mężczyzna został ponownie zatrzymany we wtorek. Najbliższe 3 miesiące spędzi w areszcie w Ostrowie Wielkopolskim.
A teraz ważna informacja dotycząca szczepień. Od dzisiaj do piątku, 11 czerwca, w punkcie szczepień na Akademii Kaliskiej można skorzystać ze szczepienia preparatem Pfizer bez wcześniejszego umawiania się. Wystarczy przyjść do punktu w godzinach między 9 a 17. Zjeżdżalnie przetestowane, służby ratownicze w gotowości, wysoka jakość wody potwierdzona. Akwapark uruchomił baseny zewnętrzne. W tym roku kolejek nie będzie, bo bilety można kupić w biletomacie.
Po trwających kilka tygodni intensywnych pracach, w ramach których oczyszczono niecki basenów, uruchomiono filtry uzdatniające wodę oraz pompy atrakcji, akwapark zaprasza na swoje baseny zewnętrzne. Woda w nieckach basenowych została wnikliwie przebadana przez akredytowane laboratorium, a wyniki potwierdziły wysoką jakość wody w kąpielisku. Aby usprawnić obsługę gości akwaparku, spółka zmodernizowała elektroniczny system obsługi klienta. W obiekcie działa biletomat, w którym można założyć konto klienta, doładować karnet, a co najważniejsze, latem zakupić bilet na baseny zewnętrzne.
Zakup biletów jednorazowych będzie możliwy już przy użyciu także karty płatniczej, do czego zachęcamy. Tutaj będzie drukował się paragon razem z kodem QR. Dzięki temu klient będzie mógł sobie sam podejść do bramki i tak naprawdę wejść na baseny zewnętrzne, nie stojąc w żadnych kolejkach.
Tutaj płacimy kartą, tak? Tylko.
Tutaj płacimy kartą. Normalny zakup gotówkowy cały czas pozostaje w kasach, czyli tutaj wewnątrz akwaparku, jak i na zewnątrz w momencie, kiedy działają baseny zewnętrzne.
Aż do końca roku szkolnego, do 25 czerwca, baseny zewnętrzne czynne będą od poniedziałku do piątku w godzinach od 14:30 do 19:30, a w weekendy od 9:30 do 19:30. Po 25 czerwca baseny letnie każdego dnia będą dostępne od godziny 9:30 do 19:30. Bilety na cały dzień będą kosztować od poniedziałku do piątku 24 zł. To bilet normalny, a ulgowy 19 zł. W weekendy 26 zł i 21 zł. W tym roku również będą funkcjonowały bilety popołudniowe. Szczegóły znajdziecie na stronie akwaparku. Będzie kolejne duże ścienne malowidło w przestrzeni Kalisza. Na ścianie szkolnej hali sportowej Olimpia powstanie mural związany z zasłużoną dla miasta rodziną Fibigerów. Trwa konkurs na jego zaprojektowanie i wykonanie. 2020 i 2021 rok w kulturalnej sferze Kalisza poświęcony jest dziedzictwu rodu Fibigerów, słynnych budowniczych fortepianów, założycieli fabryki Calisia. Ich wkład w rozwój miasta będzie upamiętniony na muralu. Ogłoszono otwarty ogólnopolski konkurs na projekt i jego wykonanie. Organizatorami konkursu są Ośrodek Kultury Plastycznej Wieża Ciśnień i Miasto Kalisz.
Bardzo długo tutaj myśleliśmy, gdzie może powstać ten mural i takim bardzo dobrym miejscem jest, co zaakceptowało bardzo wiele osób, a szczególnie szkoła. Szkoła imienia Arnolda Fibigera, Technikum Budowy Fortepianów. Będzie mural blisko szkoły, Szkoły, którą właśnie Arnold Fibiger tworzył, na ścianie sali gimnastycznej Olimpia. Skierowany będzie mural na skwer imienia Arnolda Fibigera.
Za projekt i wykonanie wielkoformatowego muralu autor otrzyma wynagrodzenie w wysokości 30 tysięcy złotych. Uroczyste odsłonięcie dzieła odbędzie się 3 września. A to już kolejny mural w przestrzeni naszego miasta. W ciągu niespełna ostatnich 2 lat na budynkach pojawiły się m.in. jazzowy kwartet, symbol przyjaźni Kalisza i niemieckiego Hamm u zbiegu ulicy Górnośląskiej z Cmentarną, Flora, którą możemy podziwiać jadąc Aleją Wojska Polskiego przy Majkowskiej, czy ścienne malowidła na placówkach oświatowych, np. upamiętniające patrona kaliskiej szóstki z okazji jej stulecia, ekologiczne na ścianie Szkoły Podstawowej nr 8, czy powstańcy wielkopolscy na elewacji Szkoły Podstawowej nr 16. Od ubiegłego roku intrygująca praca pod tytułem Rozejrzyj się zdobi dziedziniec Kalisi One. W przygotowaniu jest mural przedstawiający władców Polski związanych z Kaliszem. Ozdobi ścianę budynku przy Stawiszyńskiej 13. Jutro, w czwartek, będziemy mieli okazję zobaczyć w Polsce jedno z najbardziej fascynujących zjawisk w astronomii. Będzie to częściowe zaćmienie Słońca, które rzadko bywa widoczne w naszym kraju. W Kaliszu na publiczną obserwację, której towarzyszyć będą ciekawe opowieści, zaprasza Fundacja Karola Malaperta.
Zaćmienie Słońca ma miejsce, gdy Księżyc znajduje się między Ziemią a Słońcem, blokując promienie słoneczne przed dotarciem do naszej planety. Zjawisko jutro obserwować będzie można jedynie na Syberii, Grenlandii i w niewielkiej części Kanady. Po raz pierwszy od 6 lat zaćmienie jednak tylko częściowe będzie widoczne także w Polsce. W Kaliszu maksimum zaćmienia nastąpi o 12:47 i przysłoni 10% tarczy słonecznej. Fundacja Karola Malaperta, zajmująca się m.in. promocją wiedzy z zakresu astronomii, zaprasza na wspólną obserwację przy pomniku Marii Konopnickiej u zbiegu ulicy Ułańskiej i Nowego Światu. Spotkanie potrwa od 12 do 13:30. Wolontariusze fundacji przedstawią historię zaćmień, związek zaćmień Słońca z zaćmieniami Księżyca oraz swoje własne historie związane z wyprawami na zaćmienia Słońca. Przez sprzęt do obserwacji Słońca każdy będzie miał możliwość ujrzenia tego zjawiska w bezpieczny sposób. A teraz sprawdźmy pogodę na najbliższą dobę. Dziś wieczorem na niebie zachmurzenie umiarkowane. Słupki rtęci wskażą 16 stopni Celsjusza. W nocy zachmurzenie małe, a temperatura spadnie do 12 kresek powyżej zera. Od rana niebo niemal bezchmurne, na termometrach 19 stopni Celsjusza i będzie wiał słaby wiatr. Po południu temperatura wzrośnie do 24 stopni. Przybędzie natomiast chmur i około godziny 15 możliwa będzie burza z deszczem. Zawieje także silniejszy wiatr.
I na dziś to wszystko. Po więcej informacji sięgnijcie na naszym portalu. Tu na bieżąco publikujemy informacje z Kalisza i regionu. Dziękuję za uwagę, życzę dobrego wieczoru. Do zobaczenia.